Witam na kanale Telka dwadzieścia cztery. Dzisiaj zobaczymy, jak działa Xiaomi T V Stick cztery K drugiej generacji. Jak to możecie zauważyć, działa na systemie Google T V oraz posiada już wbudowany Wi-Fi sześć oraz czterordzeniowy procesor. Niestety, jaki to jest procesor, nie ma tu na opakowaniu nic napisane, to sprawdzimy w aplikacji A I D A sześćdziesiąt cztery. Tak samo tu nie widzę, ile ma pamięci RAM. To wszystko zobaczymy po podłączeniu tego sticka do telewizora. Co tu jeszcze możemy wyczytać? Że wspiera Dolby Vision Atmos, D T S X oraz H D R dziesięć plus. Został wyprodukowany, jak możecie widzieć, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli to jest, powiedzmy, świeże urządzenie. Zobaczymy zawartość opakowania. Jak tu widzimy, mamy instrukcję obsługi, jak podłączyć. Mamy też w pudełku adapter, tu jest U S B typu A z jednej strony, ma tutaj pięć przecinek dwa wolta na dwa ampery, dodaje tam dziesięć przecinek cztery wata. Ciekawe, czy to uda się zasilić z U S B, które mam wbudowane w telewizorze. Mam tutaj adapter, taka przejściówka H D M I. W moim przypadku to się akurat przyda, ponieważ jak będę chciał go zamontować bezpośrednio w telewizor, to u mnie taki kawałek plastiku przeszkadza i to nie wejdzie. Dlatego ja skorzystam z tej przejściówki. Oczywiście mamy też przewód zasilający. Z jednej strony jest U S B typu A, z drugiej strony niestety, jak tu widzę, jeszcze jest mini U S B. Szkoda, że nie jest już U S B typu C standardowo, jak już coraz więcej urządzeń ma ten standard U S B typu C, byłoby nam łatwiej. Tu widzimy, jest dość ciężki ten stick nasz. Zobaczymy, tu jest jakaś, trzeba tą folię zdjąć. Jak tu możecie zobaczyć, tu będzie jakaś dioda, w jakim pewnie stanie jest nasz stick. A tu mamy tutaj wejście na U S B. Tu widzę, już się palcuje. Szkoda, że to nie jest po całości takie matowe, tylko tu zrobili takie palcujące. Jeśli chodzi, jest dość ciężki i wygodny. I to, co ja zawsze lubię narzekać na piloty od Xiaomi, dalej są klikające, ale miejmy nadzieję, że to urządzenie będzie dobrze działało. Dobra, jak widzimy, w opakowaniu nie ma baterii, to ja idę poszukać jakichś paluszków do pilota, podłączam do telewizora i zobaczymy, jak to urządzenie działa. Jak tu widzicie, podłączyłem sticka pod telewizor. Tutaj mówiłem wcześniej, muszę korzystać z tej przejściówki, ponieważ mi ten plastik przeszkadza, żeby wsadzić tego sticka bezpośrednio w telewizor. Tu zasilanie mam akurat z U S B, te U S B daje mi pięć woltów na jeden amper i spokojnie ten stick działa. Dobra, zobaczymy teraz, jak ogólnie działa stick. Odpowiem na Wasze pytania, które dostałem pod poprzednim filmikiem. Zacznijmy od sprawdzenia parametrów Xiaomi T V Stick cztery K drugiej generacji. Tutaj skorzystamy z, akurat z aplikacji A I D A sześćdziesiąt cztery. Jak tu możecie zobaczyć, jeszcze zbyt dużo aplikacji nie poinstalowałem. Za chwilkę to zrobimy razem, bo tam mnie pytaliście o kilka aplikacji, czy działają na tym sticku.
Jeśli chodzi o pamięć RAM, mamy tutaj dwa giga pamięci wolnej wewnętrznej, zostało nam dwa giga dwieście mega, zbyt dużo tego nie mamy. Zobaczymy na koniec filmiku, jak poinstalujemy kilka aplikacji, ile nam miejsca zostało. Jeśli chodzi o procesor, mamy tutaj czterordzeniowy Cortex A pięćdziesiąt pięć, taktowany dwa tysiące pięćset osiem megaherców. Za wyświetlanie odpowiada nam Mali G trzysta dziesięć, a system tutaj, jeśli chodzi o wersję Androida, mamy czternastą. Tak patrząc, porównując do Xiaomi T V Boxa trzeciej generacji, tutaj największą różnicę mamy akurat jeśli chodzi o tą pamięć wolną wewnętrzną, tam było sporo więcej. Dobrze, teraz zobaczymy, czy możemy ściągnąć aplikację, o której najczęściej mnie pytacie. Tu wchodzimy w zakładkę aplikacje, mamy szukaj aplikacji i gier. Najczęściej mnie pytacie ostatnio o aplikację Orange T V. Literówkę zjadłem. Wpisamy same Orange, zobaczymy, czy nam znajdzie. Jak widzicie, chwilkę pomyślało. Mamy tutaj aplikację Orange T V, nawet dwie aplikacje. Nie wiem, o której mnie pytacie, czy o tą. To jest dla klientów Orange, zainstalujemy ją. Widzę, że ma jeden przecinek cztery gwiazdki aż. Same negatywne opinie. Zobaczmy, czy nam się otworzy. Ja nie jestem klientem Orange, to pewnie muszę wpisać nazwę użytkownika oraz kod czterocyfrowy. Ale jak widzicie, aplikacja nam się uruchamia. Druga aplikacja, o którą byłem ostatnio pytany, nie zawsze ostatnio pokazuję, jak działa, to jest PlayNow. Zobaczymy, czy nam znajdzie. Akurat chodziło o tą aplikację. Akurat jestem, mam internet od Play, to akurat zobaczymy, czy ta aplikacja działa. Zaraz się do niej zaloguję. A z takich polecanych aplikacji to jeszcze zainstaluję sobie Kodi. Często z tej aplikacji korzystam. I może w jakieś samochody pogramy, albo piłką polatamy. I zainstaluję jeszcze to. Dobra, zobaczymy, ile nam zostało tej pamięci wewnętrznej, jeśli nam się wszystkie aplikacje pol-, powgrywały. Jeszcze nam się, widzę, Kodi wgrywa. Mamy kolejne aplikacje. Jeszcze ta piłeczka nam się miała wgrać. Chyba niech nam się tam wgrywa. Zobaczymy ogólnie, jeśli chodzi o standardowe menu, jak widzicie, mamy na, na górze zakładkę Dom, aplikacje, biblioteka oraz Mi Home. Tu mamy dostęp do aplikacji ich telewizyjnej, to mamy skrót na pilocie. Możemy zobaczyć, jak to ogólnie działa.
To mamy dostęp do jakichś darmowych stacji telewizyjnych. Cofniemy. Zobaczymy, może jakieś bajki są. Ja bym sobie jakąś bajkę obejrzał chętnie. Muzyka. Kanału z bajkami nie widzę. Jakieś rybki są. To zobaczymy, czy te rybki czy działają. Widzimy, że działa ta telewizja. Dobrze, wyjdziemy stąd. Zobaczymy, czy poinstalowała te wszystkie aplikacje. Jak to widzimy, poinstalowałem się wszystkie aplikacje. Zobaczymy teraz, ile nam zostało pamięci. Tam było, jak pamiętacie, było dwa giga dwieście mega niecałe. W tej chwili zostało jeden giga i niecałe osiemset mega. A jeszcze nie wszystkie aplikacje poinstalowałem, które bym chciał. Czyli to troszeczkę tutaj widzę minus tego sticka, że mamy bardzo mało pamięci. Zobaczmy teraz zakładkę ustawienia. Sprawdzimy, czy możemy tam zmienić kilka rzeczy, o które mnie najczęściej pytacie. Wchodzimy w ustawienia. Jak tu widzicie, jesteśmy podłączeni do sieci Wi-Fi, ponieważ inaczej nie możemy się podłączyć, bo nie ma tutaj wejścia Ethernet. Najpierw wejdziemy sobie w zakładkę wyświetlacz i dźwięk. Tutaj, jak możecie zobaczyć, macie H D M I C, możecie to sobie powyłączyć wszystko, ale lepiej, żeby to było uruchomione, tak jak w moim przypadku uruchamiam telewizor, automatycznie się też uruchamia T V Sticks na wyjściu H D M I jeden. Ja tu zmieniłem na pięćdziesiąt herców, ponieważ w moim przypadku telewizora przy sześćdziesięciu hercach mój telewizor ma delikatne takie, powiedzmy, lagi, dlatego żeby mieć płynny obraz, to zmieniłem sobie po prostu na te pięćdziesiąt herców. Mamy tą funkcję A S I R, to niby taka po prostu sztuczna inteligencja, która podbija nam obraz. Jeśli chodzi o format kolorów, możecie sobie też oczywiście ręcznie zmienić. Mamy tutaj do stosowania liczby klatek oglądanych treści, mamy płynne, zawsze, nigdy. Mamy tutaj też tryb gry. Możemy sobie obraz powiększyć, pomniejszyć, jakby był dla nas nie w pełni się mieścił. Ale w moim przypadku nigdy to nie miał przypadku, żeby musiał zmieniać ten obraz. I mamy jeszcze format dźwięku, automatyczny P C M oraz przekazywanie sygnału. Wzmacnianie dialogów możemy sobie uruchomić.
Jeśli chodzi o wyświetlenie, to chyba widzę tylko tyle funkcji. Tutaj jeśli chodzi jeszcze o system, wejdziemy w informacje. Po pierwszym uruchomieniu od razu wszedłem sobie w informację, była akurat łatka aktualizacyjna tego systemu, która zajęła ponad jeden giga. Jak mówiłem wcześniej, mamy tutaj Android czternaście. Poziom zabezpieczenia mamy pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego na tą chwilę. Oczywiście mamy też certyfikat Netflixa. Całkowita pamięć wewnętrzna dla naszego użytkowania to jest cztery przecinek cztery giga. Aplikacje zajmują w tej chwili ponad dwa giga wolnego, to co zobaczyliśmy wcześniej. W aplikacji A I D A mamy dostępne jeszcze jeden przecinek osiem giga w zaokrągleniu. Oczywiście możemy przesyłać obraz z naszego telefonu przez Xiaomi T V Stick na nasz telewizor. Tu mamy konto, konto Google. Link systemowy możemy ponownie uruchomić. Dobra, nie będziemy tutaj, tutaj przedłużali, zobaczymy po prostu, jak te aplikacje działają, to nas Was najbardziej interesuje. Dzisiaj zaczniemy może standardowo od aplikacji H B O Max. Zobaczmy, jak aplikacja H B O Max się uruchamia, następnie jak długo się wczytuje film. Widzimy, dość szybko nam się ta aplikacja uruchomiła. Wejdziemy jakiś filmik, może być akurat niedługo Halloween. Uruchom ponownie. Jak tu widzimy, dość szybko się film uruchamia. Zobaczymy, czy działa przewijanie, czy będzie nam buforowało, czy nie. Widzimy, że nam dość szybko to już działa. Czyli jeśli chodzi o aplikację Max, nie mamy żadnego problemu. Teraz skorzystamy z aplikacji Disney Plus. Widzimy, że też szybko się uruchamia, nie ma większego problemu. Tu weźmiemy pierwszy film z brzegu, niech będzie ten amator. Otwórz. Było widać, czy też trzeba dość szybko się nam wczytał. Zobaczymy, jak działa przewijanie.
Widzimy, że szybko buforuje, nie ma żadnego problemu. Teraz korzystamy z aplikacji YouTube. Mam akurat skrót klawiszowy na pilocie. Tutaj chcę akurat zobaczyć filmik, co zawsze go oglądam ostatnio. Akurat się włączył ten filmik, co zawsze go oglądam. Zobaczymy teraz, jaki jest kodek. Tutaj chcemy wejść w ustawienia dla nerdów i zmienimy od razu rozdzielczość na cztery K, bo nam się włącza troszeczkę niższa. Dziwne, pierwszy raz mi się tutaj YouTube przelogował, ale to wejdziemy jeszcze raz. Biblioteka, ostatnio oglądane. Zobaczymy, co się zmieniło akurat. Dobra, mamy ustawione cztery K. Kodek A V jeden nam czyta. Też mnie chcę zapytać, czy możemy zmienić prędkość tworzonego filmu. Jak widzicie, bez problemu sobie Sticks daje radę. Włączymy jeszcze jakiś inny filmik. Tu mamy akurat też cztery K. Poczekamy, aż reklama nam minie. Dobra, zmienimy rozdzielczość, bo się widzę, że pojawiła troszeczkę niższa. Jak widzimy, widoki są dość ładne, kolory, wszystko jest idealne. Też mamy akurat mamy tutaj kodek A V dziewięć, troszeczkę starszy. A V P dziewięć, przepraszam bardzo. Ale widzimy, że obraz jest ładny, nie ma buforowania. Ten stick daje radę. Kawałek sobie przewiniemy.
Dobra. Widzimy, że aplikacje działają. Tam, tam sprawdzałem, czy działa aplikacja Orange T V. Teraz zobaczymy, jak działa aplikacja PlayNow. Tylko się muszę zalogować do swojego konta. Zalogowałem się do swojego konta, jeśli chodzi o aplikację PlayNow. Zobaczymy, jak się kanały zmieniają. Tu widzę, że najpierw się wczytuje delikatnie nie H D, ale jeśli chodzi o zmianę kanału, to widzę, że dość płynnie działa. Z niektórymi T V boxami akurat, a niektórymi T V boxami akurat przy PlayNow ma problemy, że długo się kanały zmieniają. Tutaj widzę, że to działa wszystko dość płynnie. Zobaczymy, jak działają kanały cztery K. To tam jak wejdziemy w... To były chyba kanały, jak pamiętam, jakiś przyrodniczy. Mamy cztery K Ultra H D. To na pewno ten będzie działał w cztery K. Widzimy, że się dość szybko wczytał. Zmienimy na inny kanał. Zobaczymy z powrotem na ten sam kanał. Tu jeśli chodzi o aplikację PlayNow, widzę, że na tym Xiaomi T V Stick cztery K drugiej generacji działa naprawdę płynnie. Dobra, siedem tą jakąś gierkę, to szkoda byłoby nie zagrać. T V P Sport też wam mogę powiedzieć, że działa bez problemu, tak samo jest z Netflixem i tak samo Prime Video, bo akurat mam do tych wykupione subskrypcje, to te aplikacje nie będę pokazywał, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że działają bardzo dobrze. Dobrze, gierka nam się uruchomiła. Mamy ładne, przyjemne te kolory. Widzimy, że możemy grać pilotem. Dobra. Jeszcze jedną rzecz, którą mnie często pytaliście, sobie przypomniałem właśnie. Jeśli chodzi o aplikację, przeglądarkę Google Chrome, w urządzeniach z Google T V czy z Android T V nie ma. No to mamy różne inne zamienniki przeglądarek. Ja tu sobie akurat zainstalowałem tą przeglądarkę. Ona działa dość dobrze, nie ma z nią większych problemów. Uruchomiłem, na górze macie, widzicie, skróty do, no, powiedzmy, najciekawszych różnych stron. My skorzystamy akurat z wpisywania. Wpiszemy sobie stronę. Zobaczymy, czy znajdzie nam stronę Telkab dwadzieścia cztery. Jak widzicie, znalazło nam stronę, a my chcemy dzisiaj skorzystamy akurat z strony telka dwadzieścia cztery kropka p l. Widzimy, że przeglądarka nam ładnie, szybko stronę wczytało. Przy okazji skorzystamy z testu prędkości internetu. Najpierw się poczytamy, jak powinniśmy ten test wykonać. Dobra, mamy zegarek. To wykonamy test prędkości, zobaczymy, czy nam coś pokaże. Tu widzę jakiś chyba błąd jest akurat przez stronę, bo nie pokazuje prędkości pobierania. Zaraz widzicie, mamy tutaj ping siedem milisekund. Zobaczymy, nam pokaże, a wychodzący, widzicie, nam pokazuje. To nam widzę dość poprawna prędkość. Jakbyście przy okazji nudziło Wam się, zachęcam na stronę telkab dwadzieścia cztery kropka p l. Może jakieś ciekawe artykuły tutaj znajdziecie. To jak był błędny test, jeśli chodzi o stronę, to zobaczymy aplikację Speed Test ściągniemy, ale tam możecie zobaczyć, że jeśli chodzi o przeglądarkę, działa poprawnie, wszystko ładnie czytuje. Reklamy widziałem, że też usuwa. Dobra, zobaczymy, czy nam znajdzie aplikację Speed Test. Bierzemy pierwszą aplikację z brzegu. Niech tam się instaluje. No tu jest Wi-Fi sześć w tym sticku. Też nie ciekawe, czy pokaże prędkość powyżej trzystu. To jak możecie wyczytać, ping pokazał siedemnaście. Prędkość koło trzystu, widzę, że chodzi dwieście sześćdziesiąt. Dobije do trzystu, czy nie dobije? Nie dobiło niestety. Ale możecie oglądać filmy w cztery K, w osiem K. Wychodzące jest poprawnie. O, widzicie, przy wyjściu pokazało ponad trzysta. Dobra, przejdziemy do podsumowania działania sticka Xiaomi T V Stick cztery K drugiej generacji. Przypomnę sobie jeszcze jedno pytanie było, czy jak się wyloguję ze swojego konta, czy wtedy po prostu usuną się aplikację z naszego sticka. To wejdziemy w konto, zarządzaj.
Usuń konto. Klikniemy usuń i przetestuj urządzenie. Zobaczymy. Jak tu widzicie, wyskakuje od razu reset do ustawień fabrycznych, czyli jak usunę konto swoje, to automatycznie ustawią się ustawienia fabryczne. A że nie mam tu jednego konta zalogowanego, czyli nie mogę po prostu się wylogować. Dobra, dobierzemy usuń. Niech tam się robią ustawienia fabryczne na tym sticku. Przed chwilą widzieliście, jak działa Xiaomi T V Stick cztery K drugiej generacji. Na wstępie zrobiłem mały błąd, powiedziałem, że to jest wejście mini U S B, a to jest mikro U S B. Ale po prostu tak byłem tu zdziwiony, że to nie jest U S B typu C, tylko inny standard, że aż się pomyliłem. Ogólnie jeśli chodzi o działanie aplikacji na tym, y, Xiaomi, działa to wszystko płynnie. Jedyna wada, jeśli można powiedzieć wadą, to jest największy ten pilot, że jest dość głośny, ale to wiecie, że mnie akurat w tych Xiaomi to mnie denerwuje, ale aplikacje, jak widzieliście, działają płynnie. Jeśli wasz telewizor daje wyjście U S B pięć wolt minimum na jeden amper, to możecie bezpośrednio podłączyć te urządzenie z telewizora, nie musicie wtedy podłączać tego adaptera, szukać gdzieś dodatkowego gniazdka, tym bardziej jak powiedzmy telewizor gdzieś wisi na jakiejś ścianie, nie ma za bardzo gniazdka prądowego, żeby podłączyć. Powiem Wam, że jestem miło zaskoczony. Myślałem, że będzie gorzej działał, bo jak pamiętam, drugiej, pierwszej generacji cztery K działał sporo gorzej, ale ten widzę, że działa według mnie dość dobrze. Troszeczkę mogło być trochę więcej tej pamięci wewnętrznej, bo jak widzieliście, ja jeszcze nie wszystkie aplikacje zainstalowałem, a już miałem około półtora giga mi zostało wolnego, a jestem zastanawiam się, jak gdyby było poniżej jednego giga, aby ta aplikacja działała, czy było dość płynnie, czy nie. Ja korzystałem z tego w tej chwili Xiaomi przez dwa tygodnie, powiedzmy jako główny T V Box. Działał dość płynnie, nie mam do niego żadnych zażaleń, jeśli chodzi o płynne działanie. Jeśli dzisiejszy filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, trzymajcie się. A, zapomniałem powiedzieć, po dwóch godzinach oglądania filmu strasznie się nagrzewa. Ciekawe, czy ja bym korzystał dłużej niż powiedzmy takie trzy cztery godziny non stop, czy by się po prostu nie wyłączył z przegrzania, ale taka po prostu ciekawostka.